Cześć, witajcie, z tej strony Milo Artemov, a w dzisiejszym odcinku, nie wiem, w dzisiejszym odcinku wprowadzamy się w inne miejsce zupełnie niż scrap mechanikowe lasy, czy tam warsztat, więc zobaczmy, co nas czeka. Jak sami widzicie, jest światełko na końcu tunelu, ale my w nie nie idziemy, na pewno nie teraz, bo znowu wracam. No ta. Jak zwykle zaczyna się, że wracanie, zwracanie, ale myślę, że naprawdę ostatnio mi się poprawiło, no poprawiło mi się mentalnie, że bo ostatnio, drodzy widzowie, muszę powiedzieć, że było to niemrawo. Niemrawo to było, że po prostu nie mogłem się zebrać do nagrywania w ogóle w żadnym stopniu. Nie mogłem się zabrać za swoje hobby, a teraz po takiej dłuższym przerwie, jak sami widzicie, więc mamy jakieś cokolwiek. No. Więc tak, mamy tu wszystko, czego chcielibyśmy. No po prostu, no i chciałem pogadać o co się będzie działo z kanałem i w ogóle i pojedziemy sobie chodnikiem, dobra. Więc tak, co tutaj mamy? Mapa z Half-Life'a dwójki. Jak dobrze, nie pamiętam czy z epizodów, czy z podstawki jeszcze, ale jak wszyscy dobrze pamiętają, to jak ja dobrze raczej pamiętam, z wyjazdu jeszcze z autostrady. Nie pamiętam już w sumie. No ale tak. Więc jakie są plany? Myślę, że po prostu nie będziemy ostatnio jakoś szarżować z tymi seriami, po prostu pójdę sobie, będę nagrywał coś, jakieś serie będą nagrywane na pewno. Jakie jeszcze nie wiem, bo nie chcę szarżować, że o, nagramy, nie wiem, pierwszego Wolfensteina, czy pierwszego Dooma nagramy i później się nie wywinę z serii i będzie takie coś, że znowu niedograna seria, jak było z różnymi innymi seriami. Więc tak. Czekamy, jesteśmy. Czekaliście, ja jestem i Kiedyś może coś się uda zrobić więcej, ale jak na razie będziemy sobie po prostu nagrywać tego alkohol. Ciekawe. Dobra. Więc tak, co będziemy na pewno robić? Nie wiem. Skrapanik nie odpada, ale w sensie jestem nadal zmaltretowany tym skrapanikiem. Czy coś jeszcze? Nie wiem. Na pewno zrobimy coś, że... Na pewno coś zrobimy powoli, żeby dotrzeć do tego celu. O kurczę, już umeblowane. Lol. Dobra, daj pan Tulgana usuwa czegoś. Czyli teraz mi się tu wprowadzamy chyba. O, piesek za darmo. Dobra. Działa, działa, dobra. Więc to na pewno jakie mam pomysły. Na pewno chciałem zrobić jakąś coś z Garry's Moda, dlatego tutaj też jestem. Tylko nie wiem co jeszcze. Może jakieś animacje małe. <laughs> Zaginiony sezon ziutka w kieszeni, możliwe. Nie pamiętam, nie wiem. Ale minęły już te 3-4 lata od pierwszego filmu, nie pamiętam już za bardzo. <laughs> Bo miałem jeszcze kanał przed tym kanałem, na którym nagrywałem. I to już by było z 4 lata, kiedy już zacząłem nagrywać. A dalej jest na 190. <laughs> Jupi. Więc co będziemy na pewno patrzeć, co będziemy mogli zrobić. I teraz się meblujemy powoli, co nie? O, mamy Refrigerator. Więc to będziemy na pewno potrzebowali, <laughs> żeby zobaczyć, jak to nam gdzieś się żyło.
Monitor CRT oczywiście. Trzeba być przy okienku. I może krzesło. A dobra, krzesło gamer z Gabrina. A nie, dobra. Jeszcze będzie lekko używane. Lol. A działa. Działa. Model, przepraszam bardzo, model coś się zwalił. No i elegancko mamy do roboty. Jedzenie. No więc tak. Co będzie grane? Możliwe, że dokończymy Farmer's Life. Jak uda mi się go pobrać gdzieś, bo miałem problemy z nim ostatnio. Próbowałem, ale fajnie, że update wyszedł. Na pewno kiedyś jeszcze zagramy. Ale tak poza tym to keyboard. O, super. Z tym, z numpadem, ze wszystkim można grać. Nie, dobra, wytrzymały jest. Tyle dobrego. Dobra, o, pięknie. Fascynujące. Jeszcze raz. Nie usatysfakcjonowała mnie ta odpowiedź. Proszę współpracować, bo będę musiał zadzwonić po policji. Perfekcyjnie. Więc tak. Na pewno coś takiego, że będzie, że no nagramy to, nagramy, oczywiście, że tak. Tylko nie wiem jeszcze, co takiego będziemy nagrywać właśnie. Na pewno będę tutaj z wami jeszcze, ale... Dobra, tak jest dobrze, super. No, albo nie, co ja. Nie kości 50 będę, to ja wolę już tą sofę. O, sofa. Tyż.
O panie, takie coś jest za duże na nasze wymagania. A może? A może nie, dobra. Refrigerator. Proszę współpracować, bo zadzwonię po policji. Geniusz. Normalnie geniusz. O. Jeszcze sobie wysunę. I mam pięknie zrobioną lodówkę. Dobra, trochę wysuniętą tutaj. Ale mam grzejnik, mam lodówkę. Co jeszcze? Kuchenka, właśnie kuchenka. To gdzieś było bezpiecznie, bezpieczeństwo numer 1. O. W ogóle mamy tutaj takie fajne, że podczas interakcji mamy specjalne efekty, mam tego moda. Proszę mi nie otwierać drzwi. To jeszcze nie czas. Na drzwi otwieranie. Zobaczmy. O, stolik kawowy. <laughs> Czy to jest dziura? Nie, to nie ma dziur na szczęście już myślałem. Coś jeszcze nie, spalę, to jest mapa przecież, tylko trochę odnowiona. Niestety. No ale dobra. Mamy tu już trochę zrobionego, mamy jakkolwiek sytuację życiową, że tak ujmę. Teraz jeszcze, a jeszcze może <laughs> Paczka poczta, bo z pocztek, kurczę, że naszej rzeczy z domu. Lol, wyprowadzka. Ale dobra, zobaczymy, co da się zrobić na tej posesji. O, ale by było fajnie. No ty, tu jest daszek, to można zrobić jeszcze takie coś, że no trochę to poszerzyć. Drugie piętro <laughs> zrobić. Zobaczymy, nie wiem. Czy dałoby się takie coś zrobić, ale no nic.
Boom. Dobrze. Ja jestem klockiem, dobra. Klocki Lego. Raczej Roblox. Dobra, ale wciąż. Więc tak, mamy tutaj rzeczy, mamy gaz, o, mamy karnister z gazem, no, zamraża, to się nic z tym nie dzieje. Beczki te posuwać. Wszystkie niebezpieczeństwo beczkowe. Trzeba zażegnać. Wszystkie beczki tutaj idziecie ze mną. Zrobimy sobie z was pożytek. Jak w The Long Drive. Ale nadal. To tylko szybki pożytek z was zrobimy i tyle. Wszystkie beczki do nas. Dobra. I myślę, że to będzie powoli całkiem lepiej. Powoli <laughs> całkiem lepiej, wiem, dobra. No. Mamy ławeczkę, mamy wszystko. Zasuń sobie to, wrócimy. Sobie coś tu zamontujmy. Krzesła. Ale to już lepsze troszeczkę. Poproszę spaw. Czy nie spaw? A ja czekaj, to jeszcze nie tak. Więc tak, teraz wy nie będziecie mieć kolizji, nie będziecie mieć kolizji, panowie. Dobra. Teraz będziemy po prostu sobie zrobimy siedzisko konnego króla. No. I jeszcze sobie pomalujmy. O. Jak sami widzicie, jest to <laughs> bardzo fajnie. Jak na razie. W naszym domku małym. Kurczę, jak w sklep mechaników będzie tutaj się działo. Nie wiem, maszynowo. No jedna z lepszych map według mnie. To takie życiowe sprawy. No ale no, ale zobaczymy, co się będzie działo. Jak na razie Jak na razie już 20 minut nagrania, no i co mogę powiedzieć? Jesteśmy klockiem, oczywiście, że tak. Mamy rączki, mamy klockozę tak zwaną. Nie wiem, ja myślę, że znalazłoby się kilka gier na Robloxie, które chętnie bym zagrał, ale zobaczymy to jeszcze. Więc takie krótkie wideo. Ciekawe, czy ile wytrwam tym razem. Dzięki za oglądanie. Ja byłem Milo Artemov i widzimy się w następnym odcinku. Tak myślę. Napiszcie w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć, może ze starych serii, jeżeli chcecie, żebym coś dokończył. I aby to się jednak udało, ten plan. Ten kanał, który ten 3 lata temu zacząłem. Więc znowu wszystko jest tutaj. No i powoli zmierzamy do następnego filmu, to na pewno. Więc do jutra. Cześć.